Sieciaki, ruszamy w szaloną misję. Bezpieczny internet to jedyne wyjście dla tych, co po drugiej stronie. Jedna zasada: nie znam cię, to, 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 to nie rozmawiam.
Chodźcie, coś wam pokażę, bo surfujemy w internecie.
Po co?
W internecie są ciekawe informacje, a najlepsze jest to, że można tu poznać nowych przyjaciół.
A nie lepiej przyjaźnić się ze starymi?
Daj spokój. Kilka dni temu na czacie...
Na czym?
No na czacie, nie rozumiesz? Poznałam Jurka. Ma takie same hobby jak ja. Lubi koszykówkę i muzykę hip-hop.
A gdzie mieszka?
Napisał, że mieszka kilka kilometrów stąd. Jutro po lekcjach spotkam się z nim. Gdzie? Słyszałam waszą rozmowę. Umówiłam się z nim w parku, obok mojego domu. Ale ty jesteś głupia. Zapewne podałaś jeszcze swój adres.
Kaśka, mówiłaś o tym mamie?
Nie, a po co? Cześć, muszę iść.
Cześć, mała. Masz na imię Kasia? Mam na imię Jurek. Poznaliśmy się na czacie.
Nieprawda! Jurek ma jedenaście lat, a pana nie znam. Nie będę z panem rozmawiać. Mamo!
Szaloną misję, bezpieczny internet to jedyne wyjście dla tych, co po drugiej stronie. Jedna zasada: nie znam cię, to, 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 to nie rozmawiam. Jest początek wakacji, jest ich koniec. Potem znów spotkamy się w szkole, a potem znów spotkamy się w sieci. Widzisz, sieciaku, jak tak to leci. Nie ufaj nikomu w sieci, bo niektórzy to, to sieciuchy roznoszące swoje brudy. Lecz W W W sieciaki stoją na straży i strzegą cię jak antywiry przed wirusami. I strzegą cię jak rodzice przed bandytami, bo są w przenośni sieciowymi rodzicami. Są dobrzy i możesz ufać sieciaku, uważaj na złego sieciucha. Nieważne czy w wakacje, czy w rok szkolny, sieciaki surfują wszędzie, nawet na informie. Sieciaki, surfujcie jak najwięcej wszędzie, lecz pamiętajcie o bezpieczeństwie. Ktoś adres chce, ej, nie podawaj, nie tłumacz się, to twoja prywatna sprawa.
Spam to jest y, takie coś, jakby ktoś nam wysłał wiadomość, a my nie powinniśmy tego czytać i nie słuchać i w ogóle zignorować to, co...
Internet to sieć komputerowa, na której można grać, pisać listy, sprawdzać pocztę.
Rozmawiać z kimś, kto jest za granicą, słuchać muzyki.
Jeśli podam adres, to może wpaść i okraść, okraść i może zrobić krzywdę komuś.
W internecie można słuchać muzyki, yy, oglądać różne filmiki, pisać listy. O,
Rozmawiać z zagranicą, pisać wiadomości, sprawdzać pocztę.
Można też pójść na różne strony.
I można wymyślić jakieś filmiki i włożyć na stronkę.
Ja wiem. Nie można oglądać brzydkich.
Y, Tam, gdzie przeklinają.
I nie można oglądać filmów, y, gdzie są miejsca intymne.
Gdy zobaczymy niewłaściwe strony, wyłączamy komputer i powiadamiamy o tym rodziców.
W internecie nie wolno podawać swojego imienia, adresa i nazwiska.
E, w internecie to, co się zobaczy lub e, usłyszy, to nie trzeba w to wierzyć koniecznie.
Zdjęcia, wygląd jest nieważny, wystarczy tylko ruszyć trochę wyobraźni, wystarczy tylko trochę ruszyć głową. Masz problem, sieciaki zawsze ci pomogą, rodzice też pomogą i między innymi siadaj zawsze w ustalone z nimi godziny. Sieciaki, ruszamy w szaloną misję, bezpieczny internet to jedyne wyjście dla tych, co po drugiej stronie. Jedna zasada, nie znam cię, to, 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 to nie rozmawiam. Sieciaki, ruszamy w szaloną misję, bezpieczny internet to jedyne wyjście dla tych, co po drugiej stronie. Jedna zasada, nie znam cię, to, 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 to nie rozmawiam. Wiem, że to kochasz, lipiec, sierpień, słonko, plaża. Ja chcę tu zostać, ciągle to powtarzam. Przydałoby się wolnych dni, tu jeszcze więcej. To moja osobista prośba, panie prezydencie. Częściej myślę o tym, ale jednak trzeba wytrwać. Nic już nie poradzę, to jest tylko siła wyższa. Pryskam, chłopak, bo nie idę jednym trendem. Stawiam na młodych i na bezpieczny internet sam.